27 Hearts Beat.
Na starcie strzelacie 3, 2, 1, start.
Żyj.
Na starcie strzelacie 3, 2, 1, start.
A zjebałem.
Hello.
Fast reloada.
Your channel was edited.
Macie możliwość gadania.
Przepraszam, poniosło mnie.
Ty pościg.
Jak ktoś bombę wypierdolił.
Ci tam jadą.
Widziałeś? Ja pierdolę, jaka wodziona, widziałeś to? Zwodował go też.
To zwodował.
Nie widziałeś go, kurwa?
Wiem, jak wali do wody, to ma lot.
Więc kurwa, moje 12 lat, zajebie.
Przez przypadek spadłem, bo silnik rozwalony. I zgasł.
Kurwa!